Słuchajcie, chciałem wam dzisiaj powiedzieć o pewnej przygodzie, która mi się ostatnio zdarzyła, o fascynacji. Parę, no już będzie miesięcy temu, przeglądałem sobie kursy, jakie są dostępne przez internet na takiej stronie EDX, darmowe kursy przez internet. Ale mnie widać. Cześć, jestem tutaj. Także chciałem wam powiedzieć o sobie i o tym, jak znalazłem jeden kurs na EDX na temat komputerów kwantowych. I to mnie całkowicie zafascynowało. Na tyle, że znalazłem motywację, żeby przejść przez ten cały kurs i tak mi się ten temat podoba, że po prostu chciałem się tym z wami podzielić. I na wstępie od razu bardzo ważne dla mnie, dwa ważne dla mnie pytania. Po pierwsze, kto mniej więcej czuje, co to jest polaryzacja światła? Rewelacja. Po drugie, kto mniej więcej czuje fizykę kwantową, na przykład wie, co to jest Hamiltonian albo równanie Schrödingera? Rewelacja. Panowie, wspierajcie mnie, gdybym coś palnął, szybko poprawiajcie. Panowie i panie, tak? A więc mój temat to Python i komputery kwantowe. Pokażę wam komputer kwantowy, pokażę wam, jak go użyć w Pythonie i parę jeszcze innych ciekawych rzeczy. Ale zanim pokażę Pythona i komputer kwantowy, najpierw krótkie wprowadzenie do fizyki kwantowej. Ktoś kiedyś powiedział, że fizyka kwantowa to jest takie w ciemnym pokoju, w ciemnych okularach szukanie czarnego kota, którego tam nie ma. Coś w tym jest. Kiedy schodzimy na poziom takich małych rzeczy, jak powiedzmy elektrony, nagle się okazuje, że one nie są w jednym miejscu tak naprawdę, czy mogą być w jednym miejscu, ale tak naprawdę opisuje je coś takiego jak funkcja falowa, czyli jakieś prawdopodobieństwo. Tutaj jest ładnie narysowane, gdzie jest tak jakaś cząstka i ona jest z jakimś prawdopodobieństwem tutaj, z mniejszym tutaj, z większym prawdopodobieństwem gdzieś po środku. I to nie o to chodzi, że my nie wiemy, gdzie jest ta cząstka i sobie myślimy, no może tu, może tam. Chodzi o to, że sama ta cząstka nie wie, gdzie ona jest. Żeby ona się zdecydowała i stwierdziła, tak, jestem tutaj, musimy wykonać pomiar. Kiedy zrobimy pomiar, wtedy dopiero ta funkcja się zjeżdża do takiego małego jednego punktu, bo wiemy, że tam jest, a później znowu pod wpływem różnych czynników może się rozjeżdżać.
Czyli ja bym powiedział, że w fizyce kwantowej to jest trochę taki dziki zachód z grą w pokera. Można w dowolnej chwili powiedzieć sprawdzam. Natomiast mówiąc sprawdzam, no nie tylko badamy sytuację i zmuszamy tą cząstkę, żeby ona się określiła, ale możemy też w jakiś sposób mieć wpływ na to, co się dzieje. I tutaj, żeby posłużyć się przykładem, weźmy sobie polaryzację światła, albo dla tych, którzy wolą bardziej życiowe sytuacje, rzucanie nożami. Jak rzucamy nóż, no to tak albo tak, w każdym razie on sobie w jakiejś płaszczyźnie leci. Może sobie lecieć pionowo, może poziomo, albo może jakoś po skosie. I podobnie jest z fotonem światła, tyle że on ma polaryzację zamiast tego ostrza. I możemy ją sprawdzić, możemy ją zmierzyć, więc możemy mieć na przykład foton, który nie wie, jaką aktualnie ma polaryzację, zupełnie mu dowolne, a my możemy zmierzyć, czy jest pionowa, czy jest poziomo. I on przy każdym pomiarze, każdy z nich musi się zdecydować, taka albo taka, innej opcji nie dopuszczamy. I rzeczywiście, jeżeli zmierzymy, że jest poziomo, to on, ok, mówi, jestem poziomo. Natomiast możemy być złośliwi i zmierzyć sobie w takim układzie współrzędnych. Trochę to wszystko przekręcić, tę naszą aparaturę mierzącą. I co się wtedy stanie? Ten foton będzie zmuszony, żeby się określić, czy jest tak, czy jest tak. Czyli jeżeli na przykład dokonaliśmy pomiar w takim układzie współrzędnych, sobie zmierzyliśmy, że ten nóż leci po takim albo takim skosie, a później wrócimy do poprzedniego układu, to co się okaże? Że dostaniemy 50-50. Bo jeżeli zmierzyliśmy, że taki albo taki nam wyszła płaszczyzna, to to będzie równo odległo od tej jak od tej. 50% w tą, 50% w tą. Czyli ogólnie jest funkcja falowa, możemy ją zmierzyć, możemy zadecydować w związku z tym, żeby się ta cząstka na przykład, bądź inna rzecz kwantowa zdecydowała i możemy to zrobić w różnych układach współrzędnych. Mierzyć można różne rzeczy, można mierzyć, położenie było na początku, była polaryzacja, można mierzyć, w którą stronę płynie prąd, można mierzyć spin elektronu, a można mierzyć poziom naładowania na przykład cząsteczki wodoru. To był taki szybki wstęp, szybkie zamieszanie z fizyki kwantowej. No to teraz zobaczmy sobie, jak to się ma do komputerów kwantowych. No i tu musimy zacząć od bitów.
Bit, jedynka albo 0. Stany pośrednie to w takiej typowej elektronice nas nie interesują. Czyli bit to jest przełącznik. W fizyce kwantowej, czy przepraszam, w komputerach kwantowych i układach kwantowych mamy kubity, które nie są przełącznikiem, są pokrętłem. Ja tak bym chciał to przedstawić. To jest pokrętło, które może być równo na 0, może być równo na jedynkę, ale równie dobrze może być gdzieś pomiędzy. To jak by to wyglądało? Czy mamy tutaj na górze i na dole jedynkę, ale mamy po prawej i po lewej 0. Czyli przy takim pokrętle teraz to jest 50 szans, że się zdecyduje to pokrętło, takie pokrętło wystawić nam jedynkę i wtedy się ustawi w osi pionowej i 50 szans, że się zdecyduje wystawić nam 0, jak je zmierzymy i wtedy się przekręci poziomo. Tutaj dla tych, którzy lubią szczególiki, to mały szczegół, że to się opisuje, żeby to opisać liczbami, to się taką funkcję używa i to będzie wyglądało tak, ponieważ żeby uzyskać prawdopodobieństwo, to podniesiemy tą i tą wartość do kwadratu. A tak się zapisuje stany kwantowe za pomocą takich nawiasów. I teraz, co należy zapamiętać o takim pokrętle? Że ono może przyjąć dowolną pozycję z tego zakresu. Kubit to nie jest takie coś, że on jest, że może, nie wiem, przyjąć trzy stany, jedynka, zero albo coś pomiędzy. Nie, można go dowolnie przekręcić pomiędzy zerem a jedynką, tylko przy pomiarze on się zdecyduje, czy jest zerem, czy jedynką. Może być 10% szans na zero, można ustawić, żeby było 5% szans na zero. I tak, dobrze się spodziewacie, można go również mierzyć w różnych układach współrzędnych. Natomiast, żeby bardziej zamieszać jeszcze, tak naprawdę to nie jest takie pokrętło zwykłe, klasyczne, ponieważ tam jeszcze można wartości urojone dodać w tej funkcji, czyli to jest coś bardziej jak pokrętło trójwymiarowe, ale na naszym poziomie rozumowania to nie jest konieczne. Warto, żeby zapamiętać, że to jest takie pokrętło. Znacie coś takiego? Bramki logiczne? Znacie na pewno. To są klasyczne, zwykłe bramki logiczne dla elektroniki. A jak będą wyglądać bramki logiczne dla kubitów? Rysuje się je w ten sposób, czyli w sumie całkiem podobnie. Jedna ważna rzecz jest taka, że nie możemy tutaj sobie rozdwoić żadnej nóżki albo jakiejś nóżki wyrzucić. Jak mieliśmy na początku ileś tych naszych rejestrów, przewodów, to one muszą tam dojść do końca. Nie możemy niczego zgubić, bo może się nam wszystko popsuć.
I jest jeszcze jedna ważna cecha takiego układu. Mianowicie każda z tych operacji to jest operacja liniowa. Ona musi być odwracalna. Prawda? Nikt tam z głębi sali nie jest na mnie zły, że tak powiedziałem? Nie, świetnie. Czyli ja to sobie tak lubię zwizualizować jako taką kostkę Rubika. Możemy tutaj robić różne rzeczy, ale tak naprawdę to wszystko jest odwracalne, mimo że możemy przejść do czegoś zupełnie innego. Jako inna ciekawostka, pewnie część z Was słyszała o teleportacji kwantowej. To jest mniej więcej taki układ. I od razu odpowiem, żeby uprzedzić pytanie z końca, nie da się zrobić teleportacji kwantowej szybciej niż z prędkością światła. Okej, dobra, mamy już coś tam mniej więcej wiemy o tych bramkach logicznych. Dalej można z nich budować układy, tak samo jak ze zwykłych bramek, i w ostateczności stworzyć jakieś algorytmy. Takie moje spojrzenie na to, to jest takie trochę zaprzęgnięcie praw natury do tego, żeby coś za nas zrobiły. W sumie taką rzecz się robi w budowlance, używa się na przykład samopoziomujący się beton. Wylewamy, a prawa fizyki robią za nas, że to już będzie gładko, równo. Po prostu to samo się optymalizuje, wybiera stan o najniższej energii. I to jest w dużej mierze to, co robimy, używając różnych kwantowych cudów. Obiecałem, że pokażę komputer kwantowy, zrobię to teraz, nie będę czekał do końca prezentacji. Później opowiem Wam, jak się go programuje, ale wygląda ten, który jest dostępny w sprzedaży, można kupić już dzisiaj, Google już to zrobił, wygląda tak. Powiem tak, było stać Google'a, razem z NASA się złożyli i było stać Lockheed Martina. Więc panie i panowie, warto zacząć rozkręcać swój biznes.
Może fundusze unijne da się na to wciągnąć.
Tak wygląda ta wielka szafa. Zgadnijcie, jaką część z tego, jak mamy taki komputer kwantowy, jaką część z tego zajmuje ten układ, w którym są te kubity. Dokładnie. Zobaczmy, jak wygląda wnętrze. To jest wnętrze tej szafy. Tutaj mamy ogromną maszynerię chłodzącą. Natomiast tutaj na samym dole tej maszynerii mały cylinder, w którym w środku zawarty jest ten układ scalony.
To wygląda jak jakiś prototyp, szczerze mówiąc.
Myślisz, że co to jest?
Tak naprawdę chłodzenie jest tutaj rzeczywiście gościom z D-Wave potrzebne. D-Wave, bo tak się nazywa firma, która to produkuje. Schodzą z temperaturą tego układu do poniżej, dużo poniżej 1 Kelwina.
Po co jest potrzebny tak zimny układ? Normalnie jest po to, żeby nie było szumów. No tutaj podobnie, po to, żeby się to tam samo nie zmierzyło. Bo tak jest w naturze, że jak coś trzymamy dłużej, to się nam potrafi samo zmierzyć. To jest w tych wszystkich kombinacjach bardzo trudna rzecz. To inaczej się nazywa też dekoherencją. Takie, że się tam, o, trzymam tutaj ładnie, mam tutaj te kubicy, pokrętła, wszystko ładnie ustawione, a bach, wpadł tam jakiś elektron, coś potrącił, wszystko się zmierzyło. Słuchajcie, przeszliśmy przez wstęp. Po prostu jest rewelacja. To tak jakbyśmy weszli na szczyt górski i teraz widzimy przed nami dalej mnóstwo szczytów do zdobycia. Więc teraz wyzwaniem jest, zobaczmy, jak to się robi w Pythonie. Chcecie zobaczyć, jak zaprogramować D-Wave'a w Pythonie? To jedziemy. Mały wstępniak. D-Wave tak naprawdę to nie jest maszyna, która potrafi zrobić wszystko. Jak sobie na początku powiedzieliśmy o tych bramkach logicznych, to Quantum Circuits, można zrobić podobne rzeczy używając, nie wiem, jak będzie po polsku, Quantum Adiabatic Computation. Trochę mniej można zrobić używając Quantum Adiabatic Optimization, a jeszcze mniej można zrobić używając Quantum Annealing, kwantowe wyżarzanie. To jest coś, co robi D-Wave. Przy czym robi to w taki sposób, ogólnie to da się w miarę łatwo zasymulować klasycznymi obliczeniami. Do tego używane jest kwantowe Monte Carlo metoda, Quantum Monte Carlo. Do czego? Tak, są paczki w Pythonie również. Więc każdy z Was może podjąć współzawodnictwo z D-Wave'em. API, jakie nam dostarcza D-Wave, można się podłączać przez internet do niego. Dostajemy Black Box Solver. Dobra, jedźmy do kodu, ale zanim Wam pokażę kod, to najpierw wymyślmy sobie problem, który chcemy rozwiązać. I to problem trudny, najlepiej NP trudny. Więc weźmy sumę podzbiorów. Ogólnie mamy worek z jakimiś liczbami i chcemy, żeby nam komputer wybrał taki podzbiór, który będzie się sumował do zera. To jest problem NP trudny. Tutaj mamy właśnie jakiś taki zestaw. I teraz tak, na co nam pozwala D-Wave? On nam nie pozwala ułożyć dowolnie bramek kwantowych, on nam optymalizuje. On nam optymalizuje. Musimy mu podać jakąś funkcję, on będzie się starał dla niej znaleźć takie wejście, które będzie dawało najmniejszą wartość. Więc problem sumy podzbiorów można wyrazić takim wzorem matematycznym. Jak się wczytać, to w sumie jest banalne. Ten ostatni wyraz na końcu sprawia, żeby nie wybrało zbioru pustego, ale ogólnie jeżeli będzie dobrze, to powinna ta wartość wynosić 0. No to po prostu suma będzie.
To popatrzmy na kod. To jest kod. Widzicie tutaj ten znaczek? Dobra, ale ogólnie to jest w miarę krótkie, natomiast na potrzeby rzutnika podzieliłem to na dwa kawałki, jeszcze trochę powycinałem. Będzie na dwóch slajdach. Na pierwszym slajdzie definiujemy jakąś klasę, którą możemy wywołać. Ogólnie przy każdym wywołaniu ona ileś razy liczy funkcję, nazwałem tutaj g. I ta funkcja właśnie to jest to, co chcemy zoptymalizować. Coś dostaje na wejście, wyrzuca jakąś wartość. To jest to coś, co chcemy zoptymalizować. Chcemy dostać najlepsze możliwe rzeczy, które taki tutaj stan podać w środku, który da nam najmniejszy wynik. Więc robimy obiekt, który zajmuje się liczeniem tego. Przy okazji musi zmienić na przykład notację z minus 1 na 0, z minus 1, 1 na 0, 1, takie sztuczki, ale ogólnie tyle robi. I to jest druga część. To jest druga część. Importujemy API, tworzymy sobie, najpierw sobie piszemy jakieś zadanie, to jest w tym wypadku tutaj te liczby, które przed chwilą widzieliśmy. Tworzymy obiekt solvera i black box i mówimy mu black box solver solve. Podajemy mu ten obiekt i zwraca nam najlepszą wartość wejściową, którą mógł znaleźć. Proszę Państwa, tak programuje się komputery kwantowe. Więc wychodząc stąd, będziecie wiedzieć, jak zaprogramować D-Wave'a. Ale to nie koniec, to nie koniec. To by było za prosto. Powiedzmy jeszcze sobie, jak zejść na ten głębszy poziom. Zostawmy już D-Wave'a. Powiem jeszcze tylko, że za pomocą tej optymalizacji można robić dużo różnych rzeczy. Rozpoznawać obrazy, liczyć zawijanie się białek i tak dalej. Natomiast przejdźmy dalej i zobaczmy jeszcze na bramki kwantowe. Co możemy zrobić, żeby sobie zasymulować bramki kwantowe? Okazuje się, że do tego są świetne paczki, świetne metody. Wymienię tutaj, wylistuję tutaj szybko cztery. Chciałbym zwrócić szczególną uwagę na QClib, która jest naszego polskiego autora, nasza duma narodowa i ma bardzo łatwy, intuicyjny interfejs. Za pomocą gwiazdki, podwójnej gwiazdki przeciążonej można sobie zbudować chociażby taki prosty układ jest w jednej linijce implementowany. I cała biblioteka też jest w jednym pliku, więc ogólnie łatwo, prosto i przyjemnie. Poza tym jest kilka innych rzeczy. Jest na przykład PyQ, które ogólnie wspiera się na bibliotece libquantum napisanej w C, ale jak mówią autorzy, jest trochę więcej niż wrapperem.
Nie będę Was może zanudzać opisywaniem kolejnych bibliotek, w każdym razie jest do tego jeszcze jedna i jeszcze jedna, która jest mocno złożonym toolkitem, w którym można liczyć sporo różnych rzeczy, w zasadzie całą fizykę kwantową, tak mi się wydaje z tego, co przeczytałem. Może ktoś nawet na sali się spotkał z QuTiP-em. Nie? W takim razie bardzo się cieszę, ponieważ będziecie mogli się z nim zapoznać szerzej. Chciałbym Was gorąco zachęcić do tego kursu na EDX, na którym byłem. Jestem pewien, że zrobię kolejną edycję. Gorąco zachęcam. Poza tym myślę, że warto też spojrzeć na stronkę D-Wave'a. I tutaj może małe rozczarowanie, Development Kit nie jest dostępny do ściągnięcia. Kiedyś był, teraz nie ma. Ale możemy zrobić własny komputer z bramek logicznych, zasymulować go sobie i już przećwiczyć na sucho, zanim to wejdzie do sprzedaży i zanim każdy będzie mógł sobie z nas kupić. Nadszedł czas zakończyć tą bardzo przyjemną prezentację, bo bardzo przyjemnie mi się do Was mówi. Widzę, że Was to też pasjonuje. Co chciałbym, żebyście wynieśli? Po pierwsze, takie wrażenie, że kubit jest jak pokrętło. Poza tym, to już takie drugorzędne rzeczy, wiemy, jak programować komputer kwantowy D-Wave'a i wiemy, czym można zasymulować bramki kwantowe. Mam nadzieję, że